Po pompeczkach zobaczmy. Siemaneczko wszystkim, witam wszystkich. Redukcja, redukcja w domu bez żadnej siłowni. Mija już równy tydzień. E, waga początkowo była osiemdziesiąt sześć i pół, najniższa jak do tej pory była osiemdziesiąt pięć przecinek cztery, także kilogram sto e, w tydzień czasu zleciało. E, myślę, że jest to dość w porządku wynik. E, zazwyczaj gdzieś tam e, rekomenduję, aby to był, to było jeden procent masy własnego ciała, więc tam tutaj troszeczkę ponad wychodzi. Akurat właściwie idealnie, żeby tak wychodziło, bo planuję redukcję minimum z dziesięć, może dwanaście tygodni. Zresztą zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Nie jest źle. Tak się to prezentuje. Jak po tygodniu czasu, to chyba nie ma na co narzekać. Myślę, myślę, że już nawet za miesiąc będzie dość w miarę w porządku. Jeszcze jeżeli chodzi o obwody, to nie sprawdzałem e, wszystkiego, tam klatki, ramion i tak dalej, ale myślę, że raczej no, nic nie zleciało, zresztą zobaczymy. W piątek będę e, robić takie podsumowanie i ten vlog zapewne wyjdzie z piątku e, w niedzielę. Mm, jeżeli chodzi o talię, jest troszeczkę poniżej osiemdziesięciu, e, także w talii już e, troszeczkę poleciało. Sylwetka, mam wrażenie, że naprawdę na plus cały czas wychodzi. To jest oczywiście wszystko przed treningiem, po pierwszym posiłku. Nie ma chyba zbytnio dużo tego tłuszczu, więc chyba raczej jakoś bardzo mocno w tym męczyć się nie będę musiał. Troszeczkę już człowiek zaczyna odczuwać e, tą redukcję. To oczywiście nie jest jakoś strasznie, ale jednak jak już e, wchodzi to bardziej do głowy. To nie tyle, że już nawet e, jestem jakiś głodny i tak dalej, tylko to już po prostu wchodzi do głowy, że jest ta redukcja i że jest to cardio i że jest dodatkowa aktywność, że jest troszeczkę mniej tego jedzenia. Troszeczkę wchodzi do głowy, ale nie jest źle. Raczej przez większość dnia e, dość dobrze się czuję. Czuję się raczej e, tak dość najedzony, chociaż po tych posiłkach to wiadomo, że jak już w głowie jest taka faza, że jest redukcja, to człowiek by jeszcze dojadł coś, a jeszcze jak się gdzieś przychodzi przed jakieś różne markety, jakieś słodycze, to tamto E, sram to, to gdzieś tam jednak e, jest taka chęć, żeby po to sięgnąć. No ale wiadomo, trzeba to przytrzymać. E, ten początkowy etap też się trzeba przyzwyczaić. Już jednak trochę czasu nie redukowałem, więc e, tak to wygląda, że e, no jakiś tam człowiek ma jakieś tam ochotę na jakieś tam słodycze i różne inne takie, ale nie, no, no trzeba to oczywiście przytrzymać. Nie ma żadnego jakiegoś tam wypadania, nieważne czy wakacje, nie wakacje, ale no chcę tą redukcję naprawdę dobrze zrobić, żeby cały czas trzymać tą dietę czystą, żeby cały czas trenować, żeby ani jeden trening nie wypadł, ani jedno K, ani, se-, ani jedna sesja cardio i aby nie przekraczać tych liczby, tej liczby kalorii i ma to się wszystko trzymać w ryzach. Jak na razie nie planuję obcinać kalorii, e, tylko ewentualnie może, e, dodać troszeczkę aktywności. Teraz cały czas jest jednak, e, to pół godziny z rana, e, takiego, e, szybszego, e, marszu. I co? Kaloryka się nie zmienia, trzy tysiące sto w dzień treningowy i dwa tysiące osiemset w dzień nietreningowy. Są cztery dni treningowe i trzy dni nietreningowe. I co? Jeszcze zobaczmy, jak to wygląda. Myślę, że naprawdę nie jest źle, że dość postarałem się utrzymać tą tkankę tłuszczową, żeby nie było tragicznie. Jak po tygodniu czasu to chyba raczej wstydu nie ma. A teraz bierzemy się za trening. Up, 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 up.